Zbyt chory na znieczulenie? Czasami znieczulamy nawet osoby zmarłe. Znieczulenie zupełnie zdrowego to najmniejsze ryzyko, oznaczmy je numerem jeden, ale takich pacjentów jest naprawdę mało. Choroby przewlekłe, ale kontrolowane, takie jak skutecznie leczone nadciśnienie tętnicze czy cukrzyca, nieco zwiększają ryzyko. Oznaczmy je numerem dwa. Ryzyko na poziomie trzech to poważniejsze stany, na przykład źle kontrolowana astma albo niedawno przebyty zawał serca. Stany zagrożenia życia, jak ostra niewydolność nerek czy serca, to ryzyko na poziomie czterech. Poziom piąty oznacza pacjenta na granicy życia i śmierci, takiego z pękniętym tętniakiem aorty czy masywną zatorowością płucną. Ta klasyfikacja ryzyka okołooperacyjnego to tak zwana skala A S A. A co ze znieczulaniem osób zmarłych? A S A sześć oznacza dawcę narządów, którego znieczulamy do ich pobrania, mimo że formalnie stwierdziliśmy już zgon.